dwa tysiące dwudziesty czwarty. Najgorętszy rok w historii. Czy wiesz, że dwa tysiące dwudziesty czwarty rok już został uznany za najgorętszy w historii pomiarów? Ekstremalne temperatury. Pożary. Susze. Powodzie. Katastrofy naturalne stają się coraz częstsze, a ich skala jest ogromna. Zmiany klimatyczne nie są już odległą wizją przyszłości. Naukowcy jednoznacznie wskazują, że te zjawiska będą tylko narastać, a skutki, jakie wywołują, są dramatyczne. W wielu miejscach na świecie zniszczone zostały uprawy, stracono życie w wyniku ekstremalnych warunków pogodowych. A zmiany w ekosystemach prowadzą do wymierania niektórych gatunków roślin i zwierząt. Zastanówmy się więc, jak te zmiany wpłyną na nasze życie. Czeka nas zmiana sposobu życia. Adaptacja do coraz bardziej ekstremalnych warunków atmosferycznych. Walka o coraz trudniej dostępne zasoby naturalne. To wyzwania, które będziemy musieli pokonać jako społeczeństwo. Ale to nie wszystko, mamy ogromny wpływ na naszą planetę. Nasze codzienne wybory, takie jak sposób, w jaki podróżujemy, co jemy, jak oszczędzamy energię, jak dbamy o środowisko, mają najważniejsze znaczenie. Każda z tych decyzji, choć na pierwszy rzut oka może wydawać się mała, ma swoje konsekwencje w szerszym kontekście. Co możemy zrobić, aby zminimalizować wpływ człowieka na Ziemię? Co o tym myślisz? Zostaw komentarz i podziel się swoją opinią.